Co jest?
Stary, bo... Jak to jest?
Co ty tu znowu robisz?
O nie, stary!
Zielony Steve!
Co tu się stało z moim domkiem?
Oh shit!
Siemano! Z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jest to kolejny odcinek z Minecraft Ferajna. Jest ze mną dzisiaj Dealer, siemano!
To ja, Dealerowicz.
Tak, dokładnie. Słuchajcie, na starcie chciałbym wam pokazać mega zarąbiste zmiany, jakie nastały, bo tak jak mówiłem,
Właśnie, Marcin, bo co jest grane, stary? Bo nie było mnie tutaj ponad tydzień lekko.
no...
Tu powstał jakiś zielony domek, tutaj powstało...
Stary, zaraz do tego przejdziemy, bo pierw muszę pokazać widzom, że zmieniłem skina, tak jak obiecałem, stary, jestem nagi.
Nie wiem co. Wow, wow, Marcin! Marcin, spokojnie, spokojnie.
No, jestem stary nagi.
Dobrze, że nie jesteś łysy. Przynajmniej nie jesteś łysy.
No nie jestem łysy, na szczęście nie jestem łysy, chociaż jeżeli dobijecie pod tym odcinkiem 10 tysięcy łapek, to mogę być też łysy, nie?
Ej.
Wszystko zależy, słuchajcie, od was.
Ej, ja jestem za. Ej, zostawcie łapkę w górę.
<laughs> To by było sztos, nie?
Ej, MWK, wiesz, że wtedy będziesz mieć tylko i wyłącznie oczy, nie?
<laughs>
Będziesz wielkim...
No tak, oczy i gacie, stary, nie?
Ej, piękne. Piękne, bardzo mi się to podoba.
<laughs> Sztos, nie?
To jest dobry skin.
No, ej, a masz może coś do jedzenia, Karol?
Mam jednego steka.
A, i którego zjadłeś? Dobra, dobra, ja sobie coś Tak?
Nie, no dam ci go, trzymaj.
O, sztos, stary, dzięki.
Idę sobie też zrobić.
Pytałeś się, stary, o ten zielony dom. Akcja wygląda tak, stary, że no wiesz, zielony Steve, stary, jest na ferajnie, nie?
No, ponoć.
Generalnie. Ja cię dawno nie widziałem cię, stary, na ferajnie, więc mam ci w sumie...
No właśnie, bo ja straciłem wszystkie itemy i się obraziłem bardzo.
Więc, stary, mam ci naprawdę dużo do powiedzenia, bo nie wiem, czy wiesz, ale zielony Steve jest największym fanem Doknesa, stary.
Ale łysego czy tego normalnego, słabego?
Łysego Doknesa? Doknesa? No ogólnie Doknesa, stary. Gdzie ty jesteś, bo cię szukam w sumie.
A, no to tak. Tak sam, no ja tu chodzę, jestem na środku. Przecież jestem tam, gdzie dałem ci kotleta.
A, ty jesteś... Nie, bo ja wbiłem do ciebie, stary, do chaty, zbieram sobie jagódki.
A nie, nie, jestem na górze, da.
A, no dobra, wszystko jasne. No i generalnie, jak widzicie, widzowie, po tytule, dzisiaj z tym domkiem zielonego Steve'a się trochę rozprawimy, jest na to plan, więc oglądajcie film do końca, bo zaraz wam, słuchajcie, powiem, o co będzie chodzić w moim planie destrukcji tego domu, znaczy no destrukcji, można to tak powiedzieć.
Sam jestem ciekawy, stary, bo ty masz wielką walkę z tym Steve'em, zauważyłem, nie?
Ale... No stary, jest nieciekawie, jest nieciekawie.
On się przyczepił.
No trochę się przyczepił, Denziego też się przyczepił, stary.
No dobrze.
Ale akcja wygląda tak, stary, że on po prostu zajął sobie mój teren. No jak widzisz, wybudował dom, choć go nie ma na serwerze, nie ma go na serwerze, więc git, stary. Ja już zdążyłem.
Ale on tu gra normalnie? Jakby spotykasz go czasami?
Tak, no za często właśnie, za często, cały czas, cały czas jest, stary, no bardzo niedobrze.
O Jezu.
I generalnie w tym domu zielonego Steve'a już mam, stary, tajemniczą kryjówkę, bo wiesz, ja w swoim domku miałem piwnicę.
Czekaj, Marcin, jak tu wejść? Co jest grane?
Proszę, masz przycisk, stary.
Gdzie?
No tutaj.
A od zewnątrz?
No od zewnątrz, stary, masz.
A tu jest przycisk, Boże, ja w naszych darach nie widzę.
No, nie widać go w ogóle, stary.
W naszych darach go nie widzę, dobra.
<laughs> No i stary, to jest jego dom. Ej, w ogóle, ej, co jest? Nie ma już, stary, różowego, zamiast różowej wełny jest... Znaczy, co jest, kurde, miał tu być Doknes, a nie różowa wełna. O!
Bez kitu.
Chyba się zbagowało.
Coś się zbagowało, no.
Aha, wiesz co, bo ja rozmawiałem z adminem i on musiał usunąć, bo ponieważ ponoć stary łysy Doknes to zaczął się dziwnego dziać z tą teksturką, wiesz?
No. No. A, okej, dobra.
On ponoć zaczął bardzo, bardzo lagować serwer.
To może to i lepiej, może to i lepiej, serio, stary.
Ale nie było wiadomo czemu właśnie. To może to, bo ty mówili, że on lubi łysego Doknesa?
No i patrz, tu są On lubi ogólnie Doknesa, stary, jest jego mega fanem. Serio.
Może to jest wymówka, stary, żeby się w nim ferajny.
Nie wiem, czy wiesz, ale... Nie wiem, czy wiesz, stary, on cię śledził, ciebie i Doknesa.
Gdzie?
Czytałem jego pamiętnik, stary, on prowadził pamiętnik, który znalazłem przez przypadek.
Pamiętnik.
Tak, i opisywał w nim różne rzeczy, dziwne mega rzeczy, stary.
Ale w skali od 1 do 10 jak bardzo dziwne?
10.
10 na 10.
Tak, naprawdę, stary, w sensie, nie wiem, jeżeli widzowie nie widzieliście odcinka z czytania pamiętnika, to bardzo serdecznie zapraszam w playlistę i w kartę, to możecie sobie nadrobić, ale stary, no generalnie, no śledził ciebie i Doknesa. Jedyne co zostało z mojego starego domku, który w sumie on mi spalił, stary, i zbudował tu swój, to jest tylko ta piwnica, w sumie to magazyno piwnica, nie?
Ale fajna piwnica, stary, dobrze trzymasz.
No nie wiem, stary, ja tu mieszkam po cichaczu, tutaj, stary, mam kryjówkę, patrz, stary.
Mieszkasz w piwnicy Zielonego Steve'a.
Nie, mieszkam w swojej piwnicy, stary, tak w zasadzie.
No teraz to już chyba jest w piwnicy Zielonego Steve'a.
Ej, gdzie ty jesteś?
No jestem na górze u Zielonego Steve'a w domku.
Gdzie ty jesteś? A, ja chciałem ci pokazać tutaj, stary, moją kryjówkę, bo on nie wie w zasadzie, że ja tu mieszkam, stary.
A, okej, bo to jestem u ciebie na dole, okej, i co?
O, tutaj chodź, patrz, stary. I tutaj se, stary, wybudowałem coś takiego i tu mam swoje itemki.
Jezus Marcin, ale ty jesteś żulem.
No ej, tragedia, muszę się go jak najszybciej pozbyć i właśnie w dzisiejszym odcinku to robimy, bo w dzisiejszym filmie będziemy, stary, burzyć właśnie ten dom, stary, czaisz?
Co się zemści? Nie, znaczy według mnie powinien zadzwonić po Roxa, on ogarnia takie rzeczy.
Stary... On mnie Roxa, stary?
On jest stary, on nie wiem, jakieś walkę z jakimiś szkodnikami i tak dalej, on ogarnia.
Mówisz, stary?
Zadzwoń do Roxa, on przyjedzie, zapłaci mu trochę diamentów i on to wyczyści tego typa, no.
Kurde, to jest dobry pomysł. Myślę, że tak na dniach zrobimy. Może coś Roxu wskóra tutaj, stary. Fajnie by było w sumie, serio.
No, ogarnia takie rzeczy, stary. Jakiś tam mechanizm jakiś pomagał robić tutaj.
Ale... Tak, w sensie, bo fajnie by było schwytać w ogóle zielonego Steve'a, tak, żeby stary już nam nikt nie zagrażał.
Co?
W sumie.
Uuu, zrobić taki grobowiec?
Tak, nie, no zamknąć go, stary, w klatce jakiś, cokolwiek, stary.
Zamknąć go w piramidzie. No ale trzeba, wiesz, tą klatkę zabudować.
Ale dobra, stary, powiedz mi, czy masz może jakieś drewno, czy coś?
Stary, ja mówię, nie mam żadnych itemów, mam tylko mięso.
Powiedz, nic?
Nie mam żadnych itemów, mam jeszcze pochodnie jedną.
Kurde, ale nie masz w domu nie masz, stary, drewna?
Wszystko straciłem. No w domu może mam, to mogę iść do domu, zobaczyć.
Chodź, zobaczymy, stary, bo ja potrzebuję, bo chcę generalnie, bo wiesz, ja już nie będę budował nowego domu, ja bym sobie po prostu bloki pozamieniał, te emeraldowe, na drewno na przykład, wiesz, o co chodzi? I w ten sposób bym właśnie, kurde, sobie odwalił hawirkę, bo ona w sumie jest ładna. Pupu oczywiście, ale no wiesz, ale jest z emeraldów, stary, no niedobrze.
Kombinujesz, coś kombinujesz. Teraz stary, powiedz, jakiego drewna potrzebujesz?
Obojętnie, stary, znaczy w sumie to nie wiem, najlepiej zwykłego mi się wydaje, wiesz?
Bo szczerze mówiąc to...
A chyba że masz ciemne może? Czy nie masz żadnego?
Wiesz, stary, chciałem ci powiedzieć, że mam bardziej tabliczki, mamy trapdory.
Aha, okej.
Mam dużo trapdorów, dosyć drzwi, tabliczki,
Niedobrze, stary, niedobrze. A masz sikierę, stary, jakąś?
płotki, Nie, stary, ja stałem się biedny, bo straciłem wszystkie itemki na odcinku i się obraziłem na Ferajnę trochę.
No ta, okej. Znaczy ja się nie dziwię, stary, ja też tu nieraz zgubiłem. Straciłem itemki, było mega nieciekawie. Dobra, to ja idę robić sikierę, stary, i musimy iść porąbać trochę drewna. Bo trzeba pozmieniać tą całą konstrukcję, kurde.
Mhm.
Ale się zastanawiam, mordo, jeszcze w jaką właśnie, w jaki kolor iść tego domu w sumie, tak żeby się wpasować tu mniej więcej, wiesz?
Ory. Różowy.
Różowy, mówisz? No w sumie nie ma, łysego Doknesa nie ma, więc ma to jakiś sens, stary, w sumie.
Oui, oui. Ale jak wróci...
O nie, tutaj jest szkielet, fuck. No ej, ale w sensie, no, to jest najgorsze, że nie wiadomo, kiedy on może wejść na taką ferajnę, stary. W zasadzie on może nas na gorącym uczynku przyłapać. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, serio. Nie chciałbym w sumie z nim się spotkać znowu.
A co się stało z tęczą na środku ferajny?
Stary, kiedy ta tęcza? Ta tęcza, stary, zniknęła chyba z rok temu już.
A, okej.
Ła, kurde, dobra, muszę zabić tego łucznika, albo dobra, zamknę go tu.
I co? Gdzie? Marcin, nie? Spokojnie.
Co? Co?
Spokojnie, Marcin, co się dzieje, ziomeczku?
Spokojnie. Nie wiem, kurde, szkielet mnie atakował, mordo. Dobra, trzeba iść po dużo drewna.
A, no to bezstresowo.
Dużo drewna jest potrzebne. Ej, what the fuck? Czemu tutaj ma... Patrz, Koshi ma na dachu, stary, masę TNT. Nie wiem dlaczego.
Jak to?
No patrz, stary.
Koshi? Ale go...
Widzisz?
Aha.
What the fuck?
Ale to nie wygląda za dobrze.
W sensie, wydaje mi się, że to był troll chyba, wiesz? Kogoś. To był chyba troll i teksturki są pozmieniane i teraz już to nie jest trollem, haha, XD.
Tak, ale to... To jest grane.
Trochę dziwne, no, trochę dziwne.
To jest straszne, stary, wygląda miało wybuchnąć zaraz, nie?
Ej, stary, myślisz, stary, że no, trochę tak wygląda. W ogóle tu u niego to się fajczy cały czas, to jest trochę dziwne.
No, stary, bardzo dziwne.
Ej, gdzie my mamy las jakiś tutaj blisko, kurczę?
Las jest, stary, farma drzew Shendiego za domkiem Koshiego.
Gdzie ty jesteś? A, dobra, to tam lecimy, stary. Pomożesz mi w ścinaniu? Zrobię ci sikierkę nawet.
Oui, oui, mogę pomóc ci, Marcin.
Zrobię ci, kurde, sikierkę, o.
Nie ma żadnego problemu.
Tylko się zastanawiam właśnie, bo będzie zwykłe drewno, masz tu sikierę, mordo. Będzie zwykłe drewno, ale myślę, jak zrobić te jakby, bo to zwykłe drewno będzie jakby, wiesz, na rogach, nie?
Dzięki, mordeczku. Mhm.
Konstrukcja jakby będzie, zarys.
Ale tak to mogą być jakieś koblowe rzeczy, nie wiem, stone brick.
Nie, koblowe będzie brzydko, nie, stary, myślałem bardziej nad jakimiś deskami jasnymi czy coś.
No to basic, no.
Ale ja nie ogarnę, znaczy zobaczymy ile nam się uda, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku ogarnąć.
Słabo.
Trzymajcie kciuki tylko, żeby zielony Steve nie wbił na serwer. Będzie mega, mega, mega słabo, stary.
Zielony Steve równa się lipa. Napisz to w komentarzu.
Przypał, stary, no.
Łokciem, a dostaniesz ode mnie lajka.
Lipa. Dostanie lajka. Ej, sztos, la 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 lajka.
La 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 lajka. La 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 lajka.
No ale generalnie, stary, no będzie trzeba się nim zająć. Tak ogólnie. W sensie, bo on coraz więcej osób...
No typie, musimy znaleźć tego zielonego Steve'a.
No trzeba, stary, on Doknesa strasznie teraz prześladuje.
Gościu gnębi nas normalnie już, nie?
No, ej, Doknesa ostro gnębi, cały czas do niego podbija po autograf, stary.
Ale rozwali mu domek znowu?
Rozwalił mu domek znowu, czy nie?
Nie, chyba, stary? Wydaje mi się, że nie.
Nie, bo Doknes zawsze płacze, że mu ktoś domek rozwala.
Chyba...
To myślałem, że może on też.
Znaczy ostatnio to stary Shandy mu rozwalił, nie? Bo wszędzie pod podłogą było TNT zamiast stone'a.
Czemu to zrobił Shandy?
No bo stary myślał, że to jest śmieszne i wysadził mu całą chatę w sumie, nie?
Jezu, już od 2 miesięcy nie jest śmieszne.
No nie, stary. Znaczy...
Jezu, gdyby to zrobił 3 miesiące temu, to bym się śmiał, ale...
No, znaczy trolle na Ferajnie już nie ma jakich trolli robić, stary, tak na dobrą sprawę.
No już wszystko zostało strollowane.
No serio, już wiele sposobów zostało, słuchajcie, tutaj, o, czekaj, ile masz drewna, stary, w ogóle?
33 drewna mam.
O, ja mam 53, stary, ja myślę, że po stack będzie git.
No to jedziesz ze śledziem.
W zupełności, to nam wystarczy. Ziom, oh yeah.
Dajesz radę.
Jestem ciekawy jego reakcji w sumie, znaczy no nie wiem, w sumie nie wiem, czy chciałbym widzieć jego reakcję. Mam nadzieję, że stary nic nie odwali krzywego i że nie spali tego drewna czy coś, stary, bo było mega słabo.
Oj, o...
W sumie.
Tylko nie to. Oby to się nie stało.
No już raz mi spalił chatę, ja nie wiem, co po typie się spodziewać, wiesz?
No jest trochę nieprzewidywalne, ale jakby słyszałem, że są gorsze osoby niż on.
No, trochę mocno, stary. Mówisz?
Tak.
Kto na przykład? Doknes.
No ja nie chcę mówić na tym odcinku kto.
A, no dobra, okej. Ej, dobra, stary.
Jakby to Marcin powinien wiedzieć, że mówię, ale jakby dopóki nie mamy potwierdzonej informacji, że to odchodzi, to nie możemy mówić chyba, nie?
Okej, ja wiem, stary, że to Doknes. No. No nie, w zasadzie nie można, bo no musi się to potwierdzić, stary.
Nie wiem. Nie wiem. Tak, no nieważne, nieważne. Nie było tematu, gramy, uśmiechamy się, jesteśmy bezpieczni tutaj, totalnie.
Nie było tematu, dokładnie. <laughs> Haha, łysy MWK. Nie, nie łysy MWK.
Łysy.
Nagi MWK.
Fajnie było, gdybyś był łysy, no tak uważam, miał same oczko.
Znaczy nie, stary, nie podobałoby mi się to za bardzo w sumie.
Przemyśl to, dużo łapek w górę, dużo łysego MWK.
W sensie, no 10 tysięcy łapek to może i będę łysy, stary, nie? Dobra, zaczynamy, mordo, ogarniać tą chałupę.
Jezu, niemożliwe. Dobra, ja nie mam, wiesz, ja nie mam kilofu.
To mi się podoba. Nie masz kilofa?
No.
No to stary masz, czekaj, masz tutaj żelazo.
Kilofa nie mam.
Masz tu patyki, rzuciłem ci, stary, i zrób sobie.
No patyki mam, ale dobra, to dzięki.
Nie ma problemu, wariacik, o tutaj proszę was bardzo, tutaj zamieniamy sobie wszystko na drewno i powoli myślę, że z odcinka na odcinek ten domek będzie wyglądał coraz lepiej.
Och, się uszkowiłem.
Jak będziemy sobie...
Coraz bardziej MWK-sto, MW-czasto.
No myślę, że tak, stary, myślę, że tak. <clears throat> W sumie to nie wiem, jak te drewno do końca stawiać, tak żeby to jakoś ładnie wyglądało, wiesz?
Ja dobrze wiem, Marcin, nie martw się o to.
Tak? To sztos, stary.
Cześć, czy dobrze robię z tej strony, czy to źle robię z tej strony?
No dobrze, stary, no wszystkie te emeraldowe bloki zamieniamy na drewno, nie? O, ja wezmę sobie, kurczę, czy on coś tu ma?
Dobra, dobra, sir. Dobra, le.
Nie, nic tutaj nie ma. Wezmę sobie jakiś dirt czy cokolwiek, bo by się przydał. A, mam 30 dirta, elegancko. I sztos, stary, w końcu mam domek. Znaczy...
Zielony Steve to biedak.
No zielony Steve to biedak, stary, ale no ja trochę dygam w sumie, bo to jest mega ryzykowne to, co teraz robimy, stary, wiesz o tym?
Czemu, stary, ty się go boisz?
No trochę, stary, torturował mnie ostatnio, mordo.
Ja tam się nie boję zielonego Steve'a gnoję.
Nie boisz się zielonego Steve'a, stary?
Nie.
Jesteś odważny, ziom.
Jestem
Mało takich jest osób na ferajnie.
nierozważny.
Nierozważny. Czemu nierozważny?
Już nie boję.
A, okej. <laughs> Co jest? <laughs> Dobra, tutaj sobie pozmieniamy.
No stary, to są same fizyki.
Okej, tutaj elegancko, drewieneczko. Ej, to już zaczyna fajnie wyglądać w sumie.
Ej, czemu?
A co się stało?
Ej, stary, bo jestem w jakimś miejscu uwięziony.
No. No jesteś w środku, wyjdź po prostu na zewnątrz.
A,
<laughs> Co jest?
nie umiem wyjść stąd.
A jak wszedłeś, stary?
Wkopałem się, to rozwalę podłogę.
Okej, niech będzie, stary.
Mam nadzieję, że nie zauważysz mojego DNA.
Wywalone w sumie, w sensie, no nie wiem, i tak będę zmieniał ten domek cały. Fajnie, że go wybudował, bo będę miał teraz łatwiej, żeby po prostu sobie go pozamieniać tutaj, wiesz, wszystkie tu.
W sumie, stary, o tym tak nie pomyślałem, a to rzeczywiście prawda.
No ma to plus, ale najlepsze jest to, że widzowie mi dali ten pomysł, stary, żebym pozamieniał po prostu bloki i będę miał ładny domek i stary właśnie tak robię, więc piszcie komentarze, bo je czytam. Tak, to nie jest tak, że ich nie czytam.
Ten zielony Steve to podejrzanie ładnie buduje.
Słucham?
Ten zielony Steve podejrzanie ładnie buduje. Ktoś mu to pomagał, myślisz?
No i właśnie nie wiem, myślę, stary, że tak, ja myślę, że ktoś z Ferajny mu pomagał nawet.
Mam teorię.
Ja myślę, ja też miałem taką teorię, że w zasadzie, no on, no nie wiem, widziałeś jego pierwszy domek?
To był Enzi. Nie.
No stary, jego pierwszy domek w porównaniu do tego to taka kupa w zasadzie, wiesz?
Myślisz, że to mógł być Enzi? Mu pomóc?
Myślę, stary, że to mógł być każdy z Ferajny. Chociaż mało osób na Ferajnie tak ładnie buduje, nie?
No właśnie, na pewno to nie byłem być ja.
To jest też podejrzane jest też to, stary, że to jest w podobnym stylu jak większość budowli tutaj na Ferajnie, wiesz? W sensie wkomponował się ten styl tego budynku tutaj, w tym miejscu.
Czy wiesz, może on ogarnia budowanie po prostu. Takie ferajnowe i chciał, wiesz, cieszyć to po może, a co on jest dobry i chce na nim po prostu pograć sobie?
Myślisz, stary? Nie, stary, jakby chciał po prostu pograć, to by mnie nie torturował.
To czemu budował domek?
No stary, nie wiem, żeby zrobić mi przykrość, bo zajął mi mój teren.
A zrobiło ci przykro?
No zrobiło mi się przykro, stary, trochę. W sensie byłem wkurzony po prostu, nie? Ty byś się nie wkurzył, jakby ktoś ci pierw spalił domek, a później przejął teren, na którym stał ten domek?
No, w sumie racja, w sumie racja.
No stary, no kurde, zdenerwowałem się, serio.
Byłoby mi przykro i bym prawdopodobnie bym go zniszczył.
O. Ej, to już zaczyna naprawdę dobrze wyglądać, stary.
No stary, to wygląda jak konkretny domek, tylko wiesz, te emeraldowe, no...
Tylko te emeraldy w środku trzeba jeszcze. To trzeba też pozamieniać, tylko się zastanawiam właśnie na jaki kolor, wiesz?
No to wezmę, zrobię...
Tu jest problem.
O.
Co wysadziłeś?
Ups.
Wysadziłeś dom?
Nic się nie wsadziło.
Jak dom się... Ej, wysadziłeś dom, stary.
Nie.
Ta, wcale.
Co?
Ta, jasne.
Nie. Nie, wydaje ci się. Ja to już zalepiam, jakby...
Jasne, stary. Okej, czyli wysadziłeś dom.
Tego... Nie.
<laughs> Nie, wcale.
Nie.
Dobra, A, no, czyli jednak dom, stary.
Niechcący, okej? Niechcący mi się wymsknęło.
<laughs> Pokaż, jestem ciekaw. Ej, nie, to nic się nie stało w sumie.
Już jest dobrze, już jest... No właśnie.
Aha, naprawiłeś wszystko, stary. Tak, żebym nie widział.
Już zacząłem.
Okej, czaję.
Ta, może?
<laughs> Dobra, stary, w takim razie robię sobie tutaj crafting table, robię sobie łopatę i rozwalam ten di.
Nie wiem. Uuu, ale będzie emeraldów z tego niszczenia. Nie wiem, jak za to.
No, strasznie, w sensie, kurczę.
Ale już nie ma wieśniaków widziałem, wszyscy poginęli.
Wieśniacy, jest masa wieśniaków, stary. Jest wejście...
Ale u mnie w domku wszyscy zniknęli.
A, no to nie wiem dlaczego, no to nie wiem, może to jest sprawka zielonego Steve'a, stary, czy coś.
No właśnie, stary, ma dużo emeraldów.
Jest taka możliwość, bo w sumie ma dużo emeraldów, nie?
Może w sumie są sami.
Ej, stary, a jak on no właśnie, stary, jak on zmusza tych...
Kontroluje ich.
Ej, stary, to jest za gruba rozkmina, ale tak może być, bo to jest trochę podejrzane, że on tyle aż tego wszystkiego ma, nie?
To ma sens.
To ma sens, bez kitu, dobra. W takim razie, skoro to... Kurczę, na zwykłe drewno myślisz? Że to pozamieniać?
No, myślę, że to ma wtedy, to wygląda tak klasycznie.
Tak normalnie, nie? Dobra, tak zrobimy w sumie.
Bezpiecznie.
Tak zrobimy, niech to tak zostanie. O, ja zrobię schodki w tym czasie. A nie, tu jest crafting table. Więc sztos, będę musiał powywalać jego wszystkie kurde itemy, które tu ma. Bo nie chcę ich.
O, to teraz sporo. Ale jakieś fajne item ma?
Nie, nic tam nie ma, stary, w zasadzie. Totalnie nic. A, ty cwaniaczku, ty sobie to rozwalasz, bo jest exp, co?
Jakieś pierdółki. Może?
<laughs> Nie, spoko, ja cię tu zaprosiłem, żebyś mi pomógł, bo ja bym tego sam tak szybko nie ogarnął, a tak to już zaczyna to fajnie wyglądać.
Jakby... Nie pytaj. A ja tu przyszedłem po expo.
Patrzcie, widzowie, jak wygląda już mój domek, bo w tym momencie już jest on mój. Mam nadzieję, że nic się...
A co jeżeli on ci przyjdzie i zabierze? Lol.
Właśnie mam nadzieję, stary, że nic nie odwali krzywego. Te szyby trzeba powybijać i wstawić normalne, bo zielone to brzydkie są strasznie.
A masz szyby?
Nie mam, stary, ale ja nie No jak, ale w sumie czekaj, może znajdę coś?
Możesz mieć bez szyb dom. Tak to mówię. Wygląda jak rudera wtedy.
Trochę wygląda, stary, ale nie jest źle.
Melina.
Moim zdaniem nie jest źle. Dobra, stary. Chcesz trochę dirta? Jeszcze byśmy dokończyli tylko cały ten front właśnie z tej strony. I stary, bo jedna część tego domu jest po prostu zmieniona.
No, wiesz co.
Myślę, że na dzisiejszy odcinek to w zupełności starczy. No i wiesz, będzie sztos, po prostu sztos. O i, o i.
Piękne. Piękne jest beautiful.
O kurde, ale nie byłem w sumie na drugim piętrze tutaj. Lol, fajnie tu w sumie.
Świeci.
Ej, ładny ten domek będę miał w sumie, stary.
Bardzo, bardzo stary.
Podoba mi się, w sensie w porównaniu do tamtej wieży.
Podoba mi się też. No, taki zielono-steve'owy, tylko że nie zielony.
No, dokładnie, w porównaniu do tamtej wieży to jest naprawdę śliczny.
Ej, o nie! Fantomy!
Wiem, słyszę, stary. A zmieniłeś z tamtej strony?
Paruwa! Trochę pozmieniałem z każdej, ale z tej farby jeszcze nie.
Ła, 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 o nie, o nie, o nie, o nie, stary, ej, zaraz zginę, tylko nie to, tylko nie to.
Dobra, na spokojnie. Słuchaj do środka i do środka reperuj.
No właśnie, robię to, ale mam nadzieję, że ja teraz... O, nie dorwą. I nie dorwali, oh yeah, tak to się robi, ziomy. Proszę bardzo, cyk, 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 dobra, tutaj sobie dajemy jeszcze tak i tak, dobra, jeszcze tylko na górze i mamy, słuchajcie, prawie wszystko skończone. Ała! O nie, kurde. Ej, czyli nie zmieni... A co ty zmieniasz, stary?
Zmieniamy tutaj na emeraldy, nie?
Aha, ale ja chciałem, żebyś zmienił tutaj na górze, wiesz? Przy oknie, no.
Aha.
Tylko to, żebyś zmienił.
Okidoki.
I z tej strony będzie już cacy, dokładnie, no.
Praca na wysokości.
Kurde, nie mam nic do jedzenia, stary. Na mojej farmie, czy coś na mojej Tak?
Ja mam już trochę.
O, a ja mam 3 jabłka, to czekaj, zjem je, zobaczę, czy coś mi to da.
Tak, trochę jest. To ci wyrzucę te drzwi, bo nie wiem, jak stąd wyjść.
O, trochę mi to dało, ale nie do końca. Potrzebuję...
Trochę trzeba moich owieczek.
O, sztos. O kurde, zginę! Zginę!
O,
O dobra, Zbyszek, Zbyszek, bierz ich!
A jak wejść na górę?
Stary, no nie wiem, ja na zewnątrz tutaj. O nie, ej.
Wiesz co, stary?
Ile tych fantomów tutaj jest?
Co, żeśmy poszli spać?
No, to jest bardzo dobry pomysł. Ja...
Słuchaj, co mieć trzy fantomy?
Stary, ja już śpię.
To odlicz, policz baranki?
Dawaj, stary.
Umiesz liczyć baranki?
Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć.
Ile umiesz baranków? Czekaj, co? Jak trzy już? Nie, czekaj.
<laughs> O nie, atakują, atakują!
Kurczę. Ej, stary, wiesz co?
O, zabiłem.
Poczekaj chwilę, nie licz baranków, bo ja zapomniałem, a tu mam łóżko, dobra, nieważne.
Dobra, śpisz już, stary?
Tak, śpię już.
Dobra, ja też już śpię. Kurde, położyłem się na ziemi, co jest? Ale bug w Minecraft. Oh my gosh, dobra. Sztos, mamy to. Jest dzień, teraz można robić. Teraz można robić, kumplu, nie? Kurde, dobra, tutaj cyk, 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 porozwalamy. Trzeba się wdrapać na całą górę. Zmienić to na drewno. I już ten domek naprawdę zarąbiście wygląda.
Dobra, to wracam do ciebie.
O nie, ała, spadłem, to nie miało tak być.
No, z mojej strony wygląda tak samo jak wcześniej, tylko mówię.
No tak, no bo tylko od tej strony na razie się zmienił, ale i tak, stary, myślę, że w następnym odcinku już będzie cały zmieniony, wiesz?
No, stary, jeżeli się uda, jeżeli on tego nie zmieni z powrotem, bo ci nie zabije, albo nie zbanuje, to będzie sukces.
Tak by było spoko w sumie. No, miejmy nadzieję, stary, że tego nie zrobi. W sensie, no wydaje mi się, że nie, bo w sumie, ej, dlatego, to jest dziwne, stary, że zielony Steve ma admina na Ferajnie.
No, on sobie sam daje.
No stary, ja nie rozumiem, jak on to robi. O nie, kurde, ale zlamiłem.
Chyba, że to jednak Enzi.
Co, myślisz, że to Enzi, stary?
Tak, bo to jest styl budowania Enziego. Totalnie.
Okej, dobra.
Ze starych Ferajn.
No w sumie, no nie wiem, stary, ja tak bym nigdy nie zbudował ładnie.
Na zgraji podobnie budował Enzi. Mi się wydaje, że to mogło być Enzi.
No zgraji, stary, on, czy Enzi miał domek na zgraji w ogóle?
Miał.
Czy ktokolwiek miał domek na zgraji, stary?
No, Enzi.
<laughs> A, okej.
I właśnie Enzi miał domek, który przypominał mi troszeczkę stylem...
Mówisz? No dobra, nie, możecie widzowie napisać, co o tym myślicie.
O.
Ja nie wiem, ja nie oskarżam raczej Enziego, bo on cały czas...
Piszcie, jeżeli uważacie, że to nie był Enzi, to napiszcie, to zdecydowanie był Enzi.
No.
Jeśli uważacie, że to był Enzi, napiszcie, to chyba był Enzi.
<laughs> Okej, niech tak będzie, mordeczki. <laughs> Dobra, ja tutaj pokończyłem, stary, od tej strony. Wygląda to, uwaga, zaraz zobaczymy efekt końcowy. Wygląda to, ej, zarąbiście. Jak tak będzie wyglądała chatka, będzie naprawdę ładnie wyglądać. Jeszcze to się zmieni, słuchajcie, dach.
No to zielone musisz usunąć totalnie, bo to wygląda, jakby ci zgnił dach taki strasznie.
No, strasznie to wygląda, bez kitu. No więc tak prezentuje się tutaj domek, wygląda naprawdę zarąbiście. Karol, co o nim uważasz? Co myślisz, stary?
No, według mnie jest, stary, naprawdę fajnie, tylko że mówię, dokończ, stary, po prostu to nie miało sensu.
Serio? Myślę, że będzie... Myślę, stary, że jak dokończę, to będzie naprawdę... Co jest?
Stary, bo... Jak to jest?
Co ty tu znowu robisz?
O nie, stary!
Zielony Steve!
Co tu się stało z moim domkiem?